Czynności kontrolno-obsługowe. Część druga. Oświetlenie pojazdu. Światła pozycyjne postojowe. Z przodu pojazdu dwa barwy białej oraz z tyłu dwa barwy czerwonej. Światła mijania znajdują się wyłącznie z przodu pojazdu. Światła drogowe. Przy włączonych światłach mijania przesuwamy dźwignię. Światła te również znajdziemy tylko z przodu. Kierunkowskazy lewy w dół oraz prawy w górę. W obu przypadkach znajdują się z tyłu, przodu oraz przy lusterkach. Światła awaryjne.
Naciskamy ten przycisk.
Światła również znajdziemy z tyłu, boku oraz przodu pojazdu. Światła hamowania stop. Do ich sprawdzenia prosimy o pomoc egzaminatora. Jedna osoba naciska pedał hamulca, a druga sprawdza działanie świateł. Światła znajdują się na bokach tyłu pojazdu oraz szybie. Światło cofania uruchamia się po wrzuceniu biegu wstecznego. Znajduje się z tyłu, w tym miejscu. Światła przeciwmgłowe przednie. Światło przeciwmgłowe tylne. Światło znajdziemy obok światła cofania, tutaj na środku.